Este mod no S100% Original mio, el Creador, Original SBB Pancu, El Concepto Minus SD Lago Anims. <laughs> Wydaje mi się, że jak ona tego słucha za ścianą, to mogłaby pomyśleć, że jestem dziwny. Aczkolwiek dzisiaj mamy moda Sky. I będzie to Sky w Minus Mod, więc zobaczymy, jakby wyglądała jako minus. Wiecie, ten popularny mod, który zmienia grafiki i nie tylko, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Wchodzimy tutaj, oczywiście, jest ostrzeżenie ostrzeżenie, informacja, że to nie jest oryginalny mod Lago Animes, tylko on tutaj zrobił koncept Minus Moda. A prawdziwy twórca to Bibi Pantsu. To oczywiście chciał tutaj przekazać. E, tak, a ja to przeczytałem w bardzo ładny sposób, mam nadzieję. Zobaczcie, już mamy pewną różnicę. Ona ma tutaj takie i policzki. No i od razu zobaczmy, jak to na hardzie wygląda. Nie będę przedłużał. Po prostu zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodoba. Jeżeli ten Sky. E, ta Sky w minus modzie Wam się spodoba. Wow, jak fajnie to wygląda. Ej, serio. Bip, hola. Mi alegra. Widzowie, ja nie wiedziałem, że tu nie będzie angielskiego. Que hayas aceptado, venir a mi casa. Ahora. Ja nie wiem, czy ja nie czytam czegoś dziwnego, więc może nie będę. Wiecie, mo może tam być jakieś przekleństwo, ja nawet nie wiem. Nie znam tego języka totalnie, sorki. E, no te gusta el anime? u e le gusto. Dobra, jeszcze takiego woda nie nagrywałem z takim... Nie no, nie mogę. Sorki widzowie, ale nie przetłumaczę. Nie znam się. Zostawcie oczywiście komentarz el muchacho, przypnę wam serduszka. Tak, dzisiaj za komentarz Elmu Caco. Spamimy w komentarzach. Zostawiacie suby, bo zaraz zrobimy stoka. Byłoby fajnie. Wow, zagapiłem się, wiecie? Przypadkiem dałem w dół zamiast w lewo. W ogóle Naruto po lewej skiddy pump. Do tego po prawej mamy tak Miku jak to fajnie wygląda. Sęka fajna i fajne są te efekty przy strzałkach, wiecie? Że sika trafiamy. To coś jak bik 7 było. Dobra, przypał, że zmisowałem, no ale mówię, zagapiłem się tą piękną scenerię. Widzę, że muzyka nie jest zmieniona, ale i tak chętnie zagram. Skymod to coś, w co mogę grać cały czas. Jest to jeden z tych lepszych modów. Zobaczcie, jak ona jest bluesheet. Jestem ciekaw, jaka będzie poprzemiana, bo to wiecie. Za chwilę się wkurzy. O, no i zmisował. No, jak się skupię, to jest łatwo. I widzicie, mamy tutaj oczywiście minus Boyfrienda oraz GF. To wszystko zostało tutaj ładnie zachowane. Podoba mi się to. I podoba mi się też taka. Jakby ona miała tylko bluzkę, wiecie. Mamy różnicę, bo tutaj bardziej jest taki styl domowy. Bluzka, jakieś tam dresy albo spodenki. Bo wcześniej miała spódniczkę i wiecie, i normalnie coś założone koszulkę. Dobra, i zobaczmy, czy się wkurzy bardzo. Nie bardzo, póki co. Bip, komo, Bip, pero. Dobra, tego nie będę tłumaczył. Bob. bip. Dosłownie, boyfriend. Ja nie wiem, czy bardziej nie rozumiem twojego języka, czy języka tutaj, tej Sky. Jakby. A możliwe też jest, że pobrałem moda, który. Jakby mogłem pobrać moda, który miał angielską wersję, a ja pobrałem jakieś El Muchacho. Także przepraszam, widzowie, ale wiemy, co Sky mówi. To jest pewnie to samo. Jak ktoś nie wie, co Sky mówi, to zapraszam pod mój odcinek ze Sky. Może być Sky HD, może być te... Um, jakby oryginał Sky. i ogarnięcie, co ona tam mówi. Jeżeli ktoś nie wie, jest nowy. Bo naprawdę ja nie wiem, jak to przetłumaczyć, Soulfi, no. Nie znam tylu języków. Angielski, niemiecki to tak, ale. żadne inne. Ja wiem, że Jupiter musi być każdą profesją naraz, ale no nie dam rady. To tak mówię żartem, ale wiecie, czasami tak jest normalnie montażysta, bo sam dla siebie, jeżeli... Chyba, że ktoś ma montażystę. Do tego grafik, wiecie, opiekunka. <laughs> no wszystko, wszystko w jednym psycholog w komentarzach. Taki rozrywkowiec, co was zabawia. Mam nadzieję, że tutaj... Dobrze bawicie się przy moich filmach. Trochę też trzeba wiedzieć, także tutaj. No wszystko, wszystko. Uj, naprawdę tego nie przedłużyłem? Dobra, jest wkurzana, ale dużej zmiany nie widzę. Najbardziej jestem ciekaw tej ostatniej piosenki. Tak jak pewnie i wy. Dobra, co ja na koniec zrobiłem? Jakby... Meres, uspokój się. Dobra, tutaj y, bip op dosłownie. Ja tutaj będę jako boyfriend. Nie wiem o co jej chodzi. Bech. Okej, y, okej okay. okay, to zrozumiałem. Czyli powiedziała okej okay, widzowie, dobrze. Porti. <noise> I uwaga przemiana, lecimy. Jak będzie wyglądała przemiana? Uwaga, uwaga, czy jesteśmy na to gotowi? Czy cały świat jest na to gotowy? Prawdopodobnie nie. Wow, nawet zadbali o to, żeby ta Minus GF była... jakby dobra, to, to było pewne, ale... Wow, jak fajnie ona wygląda! I serio! Jo, mi arabe... boyfriend? E, dobra, przewińmy to. Ona tutaj oczywiście mówi, żeby spadała sobie do Dungan rope. Także wiecie, eleganckie wyzwisko, BIP. No i lecimy. Patrzcie, jak ona fajnie wygląda. Serio, jakaś taka zjawa. Znaczy, zjawa demon. Lecimy z nią. Taki mod ze Sky to już żaden tutaj. Problem, żadne wyzwanie. Żadne wyzwanie nie, żadne. Co ja Ale Powiem Wam, że kiedyś tak dużo misowałem. Właśnie na Sky. To był jeden z moich pierwszych odcinków. Ja już nagrywam bardzo długo. Co prawda nie jako pierwszy, ale jeden z pierwszych w Polsce to na pewno. No i najwięcej tego nagrywałem. Ojejku. I wtedy jeszcze się uczyłem, co nie? Także widzę teraz progres. Widziałem chyba odcinek juniorskiego, zanim zacząłem nagrywać. I u nas w Polsce jeszcze Cybi. Nie wiem czy dobrze mówię, Ciddi. Też nagrał podstawkę, ale już więcej nie nagrywali, więc. Ja tutaj przejąłem. Nagrywam to. Ale oczywiście, jak ktoś by chciał nagrywać, to ludzi, wiadomo. Przecież ja nie mam monopolu. I to już mówię tak po prostu, co nie? Każdy może nagrywać na ludzie. Bo ostatnio widzowie mnie pytają, czy mogą nagrać jakiegoś moda. Wiecie, no nagrywajcie co chcecie, ja wam nie bronię. A jak będzie fajnie nagrane, to nawet może skomentuję, wiecie. Ja często chodzę po małych kanałach. Także nagrywajcie śmiało i się nie pytajcie mnie, no jakim ja jestem, żeby wam tutaj... Zakazywać, nie ma, nie ma takiego... Nie ma powodu, nie ma co pytać. Nagrywajcie. Pyk. Także taki mój wywód mały, bo ostatnio dużo komentarzy było. Meres, czy Bogę? Dobra, good ending. A tutaj mamy po angielsku. Pokonałeś. <grytanie> tą dziewczynkę, dobra. Pokonałeś swoją psychofankę. Pamiętacie jak na początku? Zobaczyłem track Life Forever i myślałem, że to jest żona boyfrienda. To w... totalnie. Totalnie nie wiedziałem, także przepraszam, to też było tak głupie. W każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało. Wygraliśmy. Good ending jest taki, że oczywiście spędzamy czas z naszą GF, no a Sky została odrzucona. Um, tak, no i co, do usłyszonka trzymajcie się, nagrywajcie i cześć, i bawcie się dobrze, to, to jest też ważne.